No, nie ma pan łatwo. I że teściową pan przekonał. Jeśli się z nią dogadałem, to z wami może też mi się uda. Jeśli się zgodzicie, płacę od razu 35 tysięcy złotych. Naprawdę, daję wam wszystko, co mam. To jak będzie.
Jeśli podoba się panu ten Golf, to może wziąłby pan na niego kredyt. Ma pan środki własne, a my znamy dobrego pośrednika. Na pewno coś tam dla pana załatwi. Ale możemy też zaproponować rok starszego Golfa za 34 tysiące złotych. Co pan na to?
Ale kredyt to tyle zamieszania i papierów. No nie wiem, czy mi dadzą. A starszego golfa to nie chcę. No niech się panowie zlitują.
Niech się pan zastanowi, może jeszcze ktoś panu pożyczy. A my możemy poczekać, jeśli wpłaci nam pan teraz zaliczkę.
Sam pan mówił, że to okazja i dobry samochód. Szkoda, by ktoś go panu zgarnął sprzed nosa. Wie pan, gadałem z bratem. Mówił, że da mi 4000 złotych, ale to jest maks, więcej już nie zdobędę.
Zróbmy tak. Wpłaci pan dzisiaj 35 tysięcy złotych i auto będzie pana. Za całość weźmiemy 39 tysięcy złotych, a resztę zapłaci pan w ciągu 14 dni.